Znajdujemy się w powiecie wieluńskim. Dzisiaj mamy przyjemność uczestniczyć w wydaniu 5 maszyn John Deere. 4 maszyny John Deere zostały wydane do gospodarstwa rolnego Czyż, ciągnik 6R250, 6R175 i dwie prasy V451R. Natomiast kombajn John Deere T550 został wydany do gospodarstwa rolnego Dzięcioł.
Postawiliśmy na kombajn marki John Deere, gdyż jest to bardzo wydajna maszyna, a nasi klienci coraz częściej korzystają z rolnictwa precyzyjnego. Kombajn ten wyposażony jest w mapowanie plonu, co daje możliwość kształtowania mapek zmiennego wysiewu. Ze współpracy z Agroefektem jesteśmy bardzo zadowoleni.
Witam, nazywam się Mateusz Sosnowski. Do gospodarstwa wybraliśmy maszyny z pełnym pakietem rolnictwa precyzyjnego. Jesteśmy zadowoleni ze współpracy z firmą Agro-Efekt i polecamy ją wszystkim profesjonalistom.